Dzień dobry, witam was w mega super fajnym odcinku na kanale. Generalnie rozważam nad wróceniem tutaj na ten kanał, ale jeszcze myślę właśnie nad tym, czy nie wrócić by na ten kanał. Możecie zostawić łapkę dla zachęty, zobaczymy, ile wam by się w sumie udało łapek zostawić. No bo jednak, widzowie, chciałem wam też trochę o coś opowiedzieć. No i opuściłem ten kanał ze względu, że nagrałem shortsa, który wybił się i ma z dziesięć milionów wyświetleń. No i przez to mam z czterdzieści subów na tym kanale, a aktywności nie mam żadnej, dlatego y, przez to, widzowie, przestałem nagrywać na tym kanale, no bo to trochę cringe też, co nie, że gość ma kurde czterdzieści subów, a ma, nie wiem, sto wyświetleń na film, no, no wiecie, o co chodzi i to tak, tak trochę słabo, dlatego mam też nowy kanał, który się nazywa Wampiks Roblox, jak ktoś chce, możecie wpaść, bo tam nagrywam codziennie odcinki, staram się montaż, miniaturki, no ale ogólnie no, rozważam też nawet wróceniem do tego kanału, może się uda go rozwinąć, czy coś takiego. Y, No i też wbijamy pięćdziesiąt tysięcy subów na tym kanale. Tak, y, ale no, y, pozdrawiam, możecie napisać, y, co tam u was, widzowie, bo dawno z wami nie gadałem, co nie? Możecie napisać, co tam u was w komentarzu. No i być może niedługo wrócą odcinki też na tym kanale, zobaczymy. Y, No i pozdrawiam.